In the very literal sense, we know nothing about what goes on inside of the black hole.
Nie wiemy dosłownie nic na temat wnętrza czarnych dziur.
But Einstein's theory of general relativity says that once you make it past the event horizon, eventually, if you keep just falling in,
Ale ogólna teoria względności mówi, że po przekroczeniu horyzontu zdarzeń zaczęlibyśmy wpadać do wnętrza dziury,
you'll reach a point called the singularity,
aż dotarlibyśmy do tak zwanej osobliwości.
A region which is an infinite curvature in space-time,
To obszar nieskończenie zakrzywionej czasoprzestrzeni,
where all the mass of the black hole is concentrated.
w którym skoncentrowana jest cała masa czarnej dziury.
infinite densities and completely catastrophic.
Jego gęstość jest nieskończenie olbrzymia.
What happens that's really considered such a horror show is that in a finite time, in microseconds, in fact, you would hit this region of infinite curvature and infinite density and simply fall out of existence, as though you weren't part of the natural world anymore, as though you weren't, physics stopped.
W tym miejscu w ciągu kilku mikrosekund trafilibyśmy do nieskończenie zakrzywionego obszaru o nieskończonej gęstości i po prostu przestalibyśmy istnieć. Przestalibyśmy być częścią świata naturalnego, rządzącego się prawami fizyki.
It's really a violation of the whole continuity of the program of understanding nature.
To przerwa w ciągłości naszych dążeń do zrozumienia przyrody.
It starts to say nature's fundamentally unknowable in this one secret place inside this black hole.
Wnętrza czarnych dziur są tajnymi, niezbadanymi obszarami świata naturalnego.